Czytanie. Na Chrystusie spocznie Duch Pański. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzeni. I spocznie na niej Duch Pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej, nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem je lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą. Cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą ze sobą przyjaźnie. Młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę niemowlę i grać będzie na gnieździe kobry. Dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii, zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej świętej mej górze. Bo kraj się napełni znajomością Pana na kształt wód, które przepełniają morze. Owego dnia to się stanie, korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. Czytał Krzysztof Tomalka, Boronów.